A więc siemano, jestem Kamilozorro i w dzisiejszym odcinku będziemy robić różne skoki do tego oto stawiku. Skoki oczywiście będziemy losować na telefonie na kole fortuny i ktoś, kto nie wykona tego skoku, będzie po prostu jakąś karę ponosił. A więc bez zbędnego przedłużenia lecimy. Dobra, a więc ja pierwszy będę skakał i losujemy sobie skok. Ale kręci. <laughs> Na marynarza. Po 4 skoki i ten, kto nie wykona jakiegoś skoku, na przykład się boi czy coś, to czeka go odpowiednia kara. Dobra, więc lecimy.
Teraz widzowie moja kolej, losujemy.
Średnio widać, bo pod słońce. Ale zaraz zobaczycie odpowiedź. Taka. Dowolny skok wybrany przez Dominika.
Jest!
Wiedziałem, że on to zrobi. Wiedziałem. A więc oczywiście teraz moja kolej. Lecimy. O ław, coś wdepłem tutaj. Nie no, średnio widać, bo pod słońce. Ale zaraz zobaczymy. Uwaga. Dowolny. Dobra, lecimy. Lecimy.
A więc teraz moja kolej, znowu.
Ogólnie robimy po 4 skoki, tam chyba było. Tak. Na Supermana. <laughs> Co wybierasz, kara czy na Supermana próbujesz?
Kara.
Dobra. Dobra, więc kara na Dominika będzie po prostu przypieprzenie mu ręcznikiem w plecy. Gotowy jesteś? A więc moja kolej. Się zająkałem chwilę. Kręcimy dalej. Nie no, tu nic nie widać, więc... Na Supermana lecimy z koksem.
A więc teraz znowu moja kolej, losujemy.
Przedostatni skok. Już nie, to jest twój drugi chyba.
To jest trzeci mój.
Trzeci, dobra, no.
Lecimy, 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 uwaga, dowolny!
I znowu dowolny, dobra.
A więc teraz ja.
Ale decha plecami. Dobra, więc ostatni już mój skok. Czy będzie coś hardkorowego? Na dechę plecami. Dobra, no mogę się spróbować podjąć tego. O kurwa!
Dobra, teraz ja.
<laughs> Taktyczna hara. Na uspokojenie emocji. I co? Na bombę. Pierdzielony farciarz dzisiaj.
Teraz ja.
A więc dziękuję wam za oglądanie, to już był ostatni skok, jak widać, nie wiem, czy widać jeszcze efekty mojego skoku poprzedniego. Chyba jeszcze nie, ale jest hardkorowo. Zostawcie łapeczkę, subika i lecimy. Elo.